Siemano, siemano widzowie. Ukłon, ale nie dla jednej osoby. Z Kajetanowiczan. Idę do Nubka. Tam nie wiem, co nawet jest. Patrzę tu, nie wiem, co to jest. Jeszcze nie widziałam z bliska. A tu? Tu co to jest? Nie, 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 nie. Weź się w garść. Pomocy. Pomocy. Nieznany mnie porwał. Czy przetłumaczę wam. Pomocy. Nieznany mnie porwał. Chyba. Możecie mnie poprawić. Mój przyjaciel Kajet i Maciek pomocy. Trochę nie rozumiem. Ale to już nie jest śmieszne. Co się stało, to ja nie wiem. No i tutaj ketchup. Co to jest? Nie dam rady. Co? Jak nie dasz rady? Dasz. To mój koniec. Już wiem, to brat nieznanego. Moje ostatnie słowo to papa. Chciałam piosenkę nagrać z Nubkiem. O jego ulubionym budulcu. Chyba dirtem, no bo co innego lubi Nubek przecież. No Nubek co lubi, no to nie wiem co inaczej. No właśnie, co lubi Nubek? Co lubi Nubek? Ojej. Widzowie, to chyba jest mój koniec. Znaczy, nie mój. Mojego kanału możecie go nadal subskrybować i ten. Ale to chyba koniec, no, Maćka. No tak więc widzowie, co? No chyba muszę to skończyć. Co dobre, to się zawsze kończy przecież, no. Ojej. No to widzowie. Pa, elo, elo i ziu.